Witajcie! Dzisiaj, kochani, pokażę Wam, jak można w bardzo szybki sposób zrobić sobie przepyszne żeberka w wolnowarze. Będzie to naprawdę mega prosty przepis. Żeberka będą mięciutkie, będą takie cycuś glancuś. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to bez zbędnego pierdu pierdu zapraszam Was na film. Do miski wlej sobie oliwę i dodamy teraz przyprawy. Dodaj trochę suszonego czosnku, zioła prowansalskie, czerwoną słodką paprykę, czerwoną wędzoną paprykę i trochę czarnego pieprzu. Całość bardzo dokładnie wymieszaj. Aha, i prawie zapomniałam, jedną łyżeczkę soli. Przechodzimy do wolnowaru. Do wolnowaru daj sobie 9 lub 10 żeberek ze świni. Wlej tą całą marynatę, tak jak widzisz, i bardzo dokładnie każde żeberko natrzyj tą marynatą. Ale to nie jest koniec. Teraz dodajemy barbecue sos robiony na miodzie. Ja tutaj dodałam 4 albo 5 łyżek takiego właśnie sosu. Bierzemy teraz, kochani, pędzelek silikonowy i bardzo dokładnie nacieramy każde żeberko. Teraz przykrywamy garnek pokrywką, nastawiamy temperaturę na wolne gotowanie na 6 godzin. Po 6 godzinach żeberka będą wyglądały tak, będą soczyste, pyszne, dobrze doprawione. Skosztujcie, życzę smacznego.